Nazywam się Robert Żmuda, to ja złapałem tą rybę, tego naznaczonego karpia. To jest moja kawiarnia, tu mieszkam.
Ale proszę. Tak, ale to na łowisko wie pan naprzeciw staw, żeby cokolwiek było widać z balkonu.
Jestem teraz na miejscu, gdzie złapałem tą rybę w lipcu tego roku. Łowisko jest, składa się z dwóch zbiorników. W jednym, tu po prawej stronie, jest tylko karp, szczupak i sum. Natomiast po lewej mojej stronie jest tylko pstrąg. Po złapaniu paru pstrągów e, przeniosłem się na tą prawą stronę i tutaj e, złapałem właśnie w tym stawie e, tą, tą, tą rybę. Można tu przyjechać z rodziną, odpocząć sobie, no i, i po prostu przy okazji powędkować. Jest szóstego lipca dwa tysiące pierwszego roku. Wspólnie z kolegą przyjeżdżamy tutaj na to łowisko. E, złapałem parę pstrągów, pomyślałem, że może spróbuję, może poszczęści mi się z karpiem. Rzucam dosłownie cztery pięć metrów od brzegu. E, jest godzina osiemnasta, dziewiętnasta, nie było jeszcze zbyt, zbyt późno. E, na kukurydzę następuje branie, całkowite zanurzenie spławika, zacinam. Czuję opór. Kolega w tym momencie tutaj próbował złapać karpia. Wołam go: Wojtek, przyjdź z podbierakiem, bo mam branie, mam rybę. Po krótkiej walce podholowałem tą rybę pod brzeg. Dobiegł do mnie kolega, zupełnie nowy podbierak kupiony dzień wcześniej, e, złożony, bo sam go osobiście skręcałem. E, zanurza do wody, próbuje wyciągnąć rybę, następuje złamanie tego metalowego, e, e, aluminiowego podbieraka. E, łapiemy końcówkę tylko podbieraka i on po prostu tą, e, tą rybę e, wyciąga na brzeg.
To, co było niezwykle przy, przy złapaniu tej ryby, to był fakt, że e, zupełnie niewielka ryba, bo na karpia trzy kilogramy dziesięć deko to jest, to jest po prostu niewielka ryba. E, połamał e, aluminiowy, dość solidnie zrobiony, nowy. Ja rozumiem, jakby był zmęczony, jakiś tam używany wcześniej, był źle przewożony albo coś takiego, ale nic takiego nie miało miejsca. Po prostu ten podbierak był nowy, kupiony dzień wcześniej w sklepie, o dość solidnej konstrukcji i on po prostu został połamany. Tutaj dokładnie w tym miejscu, trzy cztery metry od tego brzegu, to nastąpiło to branie, to była gdzieś godzina dziewiętnasta i, i z tego miejsca właśnie podholowałem pod brzeg i tutaj go wyciągnąłem, tego karpia. Po zakończeniu polowania, łowienia wróciłem do, do domu wieczorem, włożyłem ryby do miednicy i rano żona wróciła z pracy i mówiła, no weź coś zrób z tymi rybami, żeby je wypatroszyć. Wziąłem te ryby na podwórko, patrzę, a ta ryba ma jakieś znaki. I tak trochę niechętnie, no nie, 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 nie wiem, no popatrzyłem tak na to i mówię do żony, wróciłem do domu, mówię, słuchaj, tu się coś dzieje, mówię, bo ta ryba jest jakaś dziwna, ma jakieś znaki, mówię, musimy coś z tym zrobić, przynajmniej mówię, weź aparat, to zrobimy zdjęcia, bo mówię, to jest coś niesamowitego. Żona mówi, nie, to chyba mówi po łuskach, ale mówię, królewski karp ma tylko na górze te łuski, ale nie ma, nie ma z boku, a poza tym takich dużych łusek nie ma, no przynajmniej ja nie widziałem, ta ryba nie była zbyt duża, a miała te, te charakterystyczne znaki. No i poszedłem do domu, wziąłem aparat i, i, i ja trzymałem tą rybę, żona zrobiła te zdjęcie. Wziąłem tą rybę, zacząłem się przyglądać tak z bliska i miały coś takiego charakterystycznego, charakterystycznego, że były, to nie mogło być spowodowane jakimś no, odciśnięciem, które powiedzmy no, no, trwało tam minutę czy coś takiego, ponieważ to były dość wyraźne, głębokie, głębokie yy, wgłębienia. Yy, no tak wyraźne i tak dokładnie, z taką precyzją, to znaczy te odstępy między tymi kołami i tymi, bo w środku jest ten charakterystyczny krzyż i te cztery koła, które odchodzą na boki, i zadziwiło mnie to, że to są tak symetryczne i tak precyzyjnie odmierzone te odległości od tego koła, yy, od jednego do drugiego, i że w środku jest ten krzyż taki, yy, który łączy te po prostu te, te koła. I no, zacząłem się tak przyglądać, mówię, to, to coś jest niesamowitego, no bo No nie wiem, no rozważałem, że może kto, może, może na zasadzie no jakiegoś podbieraka, może ktoś tą rybę złapał, może ktoś ją przywoził, ale no to wszystko po prostu zostało przeze mnie odrzucone, bo to było, to nie było na zasadzie blizny, odcisku, która się zagoiła, to po prostu było wgniecenie dość charakterystyczne, dość głębokie i ta symetria właśnie tych, tych ta dokładność w, tej, w tym krzyżu i odległości tych kół była naprawdę zastanawiająca. Znaki były na tyle charakterystyczne, że nie znajdowały się tylko na jednej stronie ryby, lecz na dwóch. I lewa strona, na, na lewej stronie e, te koła były tak samo wyraźne jak na prawej i to jeszcze jest ciekawe, że y, mówię, no gdyby to zostało odciśnięte, no to byłby bok, ale nie grzbiet i nie druga strona. No nie ma takiej możliwości, żeby sprasować rybę i żeby y, w czasie tego, y, czy już po tym sprasowaniu nie było jakiejś blizny, czegoś takiego. A to jest tak, jakby ta ryba się po prostu z tym, y, z tym żyła i to miała już od początku. To, to nie, nie miało możliwości po prostu yy, przypadkowego wytłoczenia i zostawienia yy, tych znaków. To, to całkowicie wykluczam. I dokładność, tak jak mówię, to cały czas potwierdzam, że zbyt wielka tu precyzja była w wykonaniu tych znaków, żeby to mogło być przypadkowe, spowodowane jakimś uszkodzeniem mechanicznym bądź w transporcie. To jest, to jest nie do wiary. To jest, to jest coś, co po prostu, no, no nie wiem, jest to dla mnie wielką zagadką, ale ta, ta ryba właśnie to miała. Wróciłem z tą rybą, wypatroszyłem kształty i wnętrzności tej ryby były, niczym się nie odróżniały, po prostu nie, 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 nie zwróciły mojej uwagi do jakiegoś tam stopnia sensacji, po prostu były normalne, wypatroszyłem. Zjedliśmy tą rybę tego samego dnia i, i, to, i to był, to był taki temat. Zostały tylko zdjęcia, z niczym tego nie, nie kojarzyłem, zastanawiałem się dopiero w momencie wywołania tych zdjęć i obejrzeniu programu w T V, że właśnie takie znaki koła i wygniecione charakterystyczne połączenia tych kół na zbożu zaczęły mi się kojarzyć z tą rybą. I mówię do żony, słuchaj, to jest coś niesamowitego, bo to są te same znaki. No mówi tak, faktycznie, no widzieliśmy, oglądaliśmy to wspólnie. No tak, no były takie koła, były takie znaki, no i sprawa jest niewyjaśniona, jak, jak na jakiej zasadzie to powstało. Ja mówię, słuchaj, ta ryba nasza ma takie same znaki. No i dopiero film do wywołania, e, patrzę, to jest to samo, dokładnie te same znaki na tej rybie.
To jest ładnie dostawy chyba.
Cała ta historia, którą opowiedziałem, jest, jest szczerą prawdą. Nie śmiałbym, nie próbowałbym nikogo w to wmieszać i robić z tego jakiejkolwiek sensacji. Po prostu zaciekawiły mnie te znaki i, i, i nie wiem, naprawdę nie wiem. E, próbowałem w różny sposób ustalić, dojść w rozmowach z wędkarzami, ze znajomymi. E, nikt po prostu nie, nie potrafi tego wyjaśnić i, i sam ja nie wiem, na jakiej zasadzie powstały te znaki i skąd się to wzięło. Także jest to historia autentyczna i uważam, że po prostu no, marzy mi się to, żeby się w przyszłości to kiedyś wyjaśniło i, i żebym po prostu dowiedział się, jak, w jaki sposób i skąd wzięły się te, te właśnie dziwne koła i krzyże na tej mojej rybie.
Nazywam się Agnieszka Chmielewska-Rogala. Znajdujemy się w Lublinie, praktycznie administracyjnie jest to jeszcze Lublin, ulica Prawiednicka jeden, na łowisku wędkarskim. Są tutaj dwa stawy, gdzie sprzedajemy ryby. Po prostu wędkarze przyjeżdżają, odławiają sobie rybki i zabierają ze sobą. My ryb nie hodujemy, u nas nie ma hodowli. Przywozimy z hodowli z Opola Lubelskiego ryby. Karpie, szczupaki, sumy, pstrągi. I te rybki można sobie kupić, ewentualnie odławiać. Karpia, ja osobiście tego karpia naznaczonego nie widziałam. Widział mąż przy ważeniu ryby, jak pan Żmuda złapał sobie tego karpia. Aczkolwiek był to już zmrok i nie, specjalnie nie zainteresował się tym. Myślał po prostu, że być może jest odciśnięty, no trudno powiedzieć. Dopiero sam później, szczerze powiedziawszy, to z kuriera się dowiedział, <laughs> że jednak y, może to być jakiś symbol albo przeznaczenie. Trudno powiedzieć. Natomiast y, tutaj na stawie no nic nie wydarzyło się ciekawego albo innego niż, y, niż zazwyczaj. Łowisko jest y, od pięciu lat y, i, i no wszystko toczy się normalnym trybem. Także y, przez wzgląd na tego karpia to y, nic nie zauważyłam, żeby coś było dziwnego, innego. Y, I to była pierwsza taka sytuacja w zasadzie. Nigdy wcześniej jakichś dziwnych ryb nie mieliśmy, niespotykanych o jakichś dziwnych znakach. Trudno powiedzieć. No i tak jest do tej pory. Nie sądzę, żeby to był żart pana Roberta. Ta ryba faktycznie miała jakieś znaki. Mąż zauważył to przy wpuszczaniu ryby, przy zakupie ryby z hodowli. W pojemnikach po prostu przerzucamy po kilkanaście ryb do drugiego stawu, tam gdzie się mieści karp, tam gdzie się znajduje ten karp. I, i po prostu przy wrzucaniu y, widział jakąś jedną dziwną rybę z jakimiś właśnie znakami, ale że to po prostu moment ona wpadła do wody, no nie sposób było jej wyciągnąć z powrotem i, i przyjrzeć się uważniej.
Ta ryba pochodziła z Opola Lubelskiego, jest tam hodowla dosyć spora. Mają różne gatunki ryb, no między innymi właśnie karpie. No i oni hodują ryby od, od małego, od małego kroczka. Jest ta ryba dokarmiana, ale to są w ogromnych, hodowane są karpie w ogromnych zbiornikach. Nie wiem ile razy większych od tutaj naszych tych dwóch zbiorników wodnych. I, i nie sądzę, żeby też była, mogła być przyciśnięta do jakiejś kraty, tak jak niektórzy mówią, że może to jest odciśnięte, ale nie sądzę, dlatego że ryba sobie po prostu pływa luźno, jest dokarmiana, aż urośnie do wagi takiej, gdzie można ją odsprzedać. No i wtedy hodowca odsprzedaje te rybki. Ale też z Opola Lubelskiego nie słyszeliśmy żadnych sygnałów, żeby takich ryb było więcej, albo żeby oni zauważyli, albo inne łowiska po prostu, które kupują ryby z Opola Lubelskiego, no bo na pewno gdzieś ktoś by zgłosił albo zainteresował się tym, jeżeli powtórzyłaby się taka ryba z takim znakiem lub też innym.
Jest rok dwa tysiące ósmy, kiedy wracam do tych wydarzeń, kiedy udało mi się złapać tą nietypową rybę. Myślę, że dalej to, to, to zjawisko jest dla mnie niewyjaśnione i, i, no i ta zagadka dalej trwa. Ja wtedy nie miałem kamery, nie miałem, y, y, nie miałem takich środków zapisu, jakie teraz są, że w zwykłym telefonie y, jest wbudowana kamera. Odpowiadam w ten sposób. Nie ma takiej możliwości, ponieważ ryba miała odciśnięte znaki, wiecie, po bokach z lewej i z prawej strony. No nie da się tak ułożyć kratki w zlewie z taką dokładnością i no, no nie ma, choćbyśmy nie wiedzieli. Poza tym, no jakie, jakie by mną intencje kierowały, kiedy rano się obudziłem i zobaczyłem, że, że ta ryba ma dziwne znaki, to po co miałem zakładać jakieś rękawiczki gumowe, bo po prostu żeśmy się z żoną przerazili, że coś jest nietypowego. Także tutaj nie było, nie ma takiej możliwości, żebym ja dopuścił się jakiejś, no nie wiem, no jakiejś kombinacji, powiedzmy, z mojej strony, bo ja w ogóle nie, nie znałem się na tym, nie wiedziałem o tym, nigdy się tymi sprawami nie interesowałem. Dopiero po obejrzeniu tego programu skojarzyłem sobie fakt istnienia tych kręgów z tymi znakami na tej rybie. Także dopiero później obejrzałem i dopiero nastąpiło skojarzenie, a absolutnie nie było to żadnym moim zamierzeniem, w ogóle nawet nie, jaka kratka, w ogóle nawet nigdy o tym nie pomyślałem. Poza tym, jak można kratkę na grzbiecie położyć, gdzie, gdzie te wgłębienia są dość wyraźne. Nie dałoby się zrobić przy pomocy jakiejś zamierzonej kombinacji, żeby po prostu wygnieść te znaki w tej rybie, bo, bo po prostu nawet kratka nie jest takiej grubości, jak ta ryba posiadała te znaki. Także nawet grubość tej kratki nie odpowiada takim wgniesieniom na tej rybie. Także tutaj w ogóle
Ta, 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 ta teoria w ogóle jest, jest bzdurą, po prostu ja jestem za poważną osobą, żeby bawić się w takie jakieś dziwne, wymyślane historie, bo ja nie mam na to czasu i po prostu, no naprawdę, no, no dziwię się, że ludzie mogą coś takiego powiedzieć i, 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 no i w to nie wierzyć.
Nazywam się Przemysław Mroczek, jestem redaktorem naczelnym czasopisma Karp Mag, specjalizującego się w łowieniu wędkarskim, łowieniu karpi. Sprawa karpia ze znakiem jest mi doskonale znana od kilku lat. Jest to rzecz zupełnie niesamowita, ponieważ mam do czynienia z tymi rybami właściwie na co dzień, zarówno łowiąc, opisując połowy karpia, jak i otrzymując setki zdjęć złowionych ryb. No jestem w stanie powiedzieć na temat tych ryb prawie wszystko, ale czegoś takiego jak na zdjęciu właśnie ze znakami karpia jeszcze nigdy nie widziałem. Konsultowałem się w tej sprawie po pierwsze z ichtiologami, po drugie z ludźmi, którzy na temat karpi z różnych przyczyn wiedzą wszystko na temat ich biologii, zachowań. A każdy odbierał to w taki sam sposób, zdumieniem. To jest po prostu niemożliwe. Nie ma możliwości, żeby na ciele karpia nawet w sztuczny jakiś sposób odcisnąć taki znak. To jest po prostu coś, czego współczesna nauka nie jest w stanie zgłębić i praktycznie każda osoba, którą prosiłem o jakąś opinię na ten temat, która mogłaby się wypowiedzieć, mówiła to samo. Bardzo mi przykro, ale nie jestem w stanie stwierdzić, powiedzieć, w jaki sposób mogły w ogóle takie znaki na ciele ryby powstać. Rzecz, która na pewno wymaga szerokich badań. Myślę, że może kiedyś znajdzie się jakiś ichtiolog, który spróbuje zagłębić się w tę sprawę, ale sądzę z tego wszystkiego, z czym się zetknąłem do tej pory, że z punktu widzenia naszej współczesnej wiedzy, takiej typowo akademickiej, jak również doświadczalnej, jest to po prostu niemożliwe.
Pushti Artanam Urvarukamiva Bananam Mrityormukshiyamamrita. Om Triambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivardhanam Urvarukamiva Bandhanam Mrityormukshiyamrita.
Om Tryambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivartanam Urvaru Amiva Bandhanam Mrityor Mukshiyamamrita. Om Tryambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivartanam Urvarukamiva Bandhanam Mrityor Mukshiyamamrita. Om Tryambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivartanam Varukamiva Bandhanam Mrityor Mukshiyamamrita. Om Tryambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivartanam Urvaru Kamiva Bandhanam Mrityor Mukshiyamamrita. Om Tryambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivartanam Urvaru.